Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemaneczko, z tej strony diim dwa i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Pogromcy Mitów. Mam nadzieję, że będzie się przeżywał o wiele szybciej niż poprzedni, ale mit dwieście sześć to jest trochę zaskoczenie dla niektórych, bo ostatnio wspomniałem trochę o żółwiu i też dzisiaj żółwia chcę poruszyć z powrotem. Darku, co do żółwia, to kiedyś oglądałem filmik, jak szaman Smoki Heller na P L ubijali żółwia z samych skilli. Tak, Aleksander T. Wiesz co, to jest bardzo prawdopodobne, że taki filmik kiedyś powstał. Dlaczego? Już Ci pokazuję i wyjaśniam. Dlatego też, że żółw ma A B S na miecze, ma A B S na dzwony, ma A B S na wachlarze. Ale to jakoś tak dziwnie działa, że na szamana akurat tego A B S-u nie ma i powiem Wam, że to jest dobre rozwiązanie, bo taki szaman może wreszcie na nim coś tam zarobić, tylko że jest jeden mankament, potrzebna jest dwójka. Albo po prostu jedna osoba, która potrafi ustać. No i oczywiście szaman, który bije naprawdę bardzo dużo, no bo z samych skilli trochę ciężko i trzeba pamiętać, że jak on znika, to wtedy nam się zaznaczenie odznacza, no i nie mamy tego, czego byśmy chcieli zazwyczaj, no w taki sposób. No ja tu nie wziąłem akurat ekwipunku, dlatego też będę padał sześć tysięcy, czy siedem tysięcy H P, to jest malutko. Natomiast powiem Wam, że sam olbrzymi żółw jest do zabicia szamanem bardzo łatwo. Dlaczego? Dlatego też, że z samych skilli może dostać jakieś osiem ka z jednej serii. Szaman jest szybką postacią. Wystarczy zrobić zbawkę, czy też wachlarz na siedemdziesiąty poziom lub nawet bambusa ten z umami i naprawdę można zabić tego dziada bardzo ładnie i sprawnie. Tylko pytanie jest, czy się opłaca, czy zrobią z niego jakoś fajnie, sensownie kamienie duchowe? No nie. No to jest taki zwykły boss i tutaj naprawdę nie ma jakiegoś takiego mega, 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 mm, mega rozbieżności pod tytułem, że ten boss jest jakiś taki bardzo y, fajny do bicia. No niestety nie jest. Jakby był, to uwierzcie, byłoby pełno szamanów, którzy by właśnie bili tego oto bossa i mentali. A można go spotkać na prawie każdym C H. Mit dwieście siedem. Mam pytanie, czy warto na mentalu robić ciało na P? Kazuno. Nie, bo wchodzi większe szycie. Nie wiem, ile razy ja to mogę tłumaczyć, ale spróbuję to rozrysować. Naprawdę, spróbuję to rozrysować. To jest cała tabelka, trzy przykłady. Mamy defa pięćset, bije tysiąc pięćset, z defem tysiąc, z przeszyciem tysiąc pięćset, z krytykiem trzy tysiące. Proste? Proste. Def dwa tysiące, albo najpierw def tysiąc pięćset, czyli tyle co bije mob. Mob bije tak jak nam tutaj jest na przykładzie tych łuczników. Biją nam po jeden dziesięć. No takie, taka średnia, zależy czy krytyk wejdzie. Z przeszyciem jakby nam biły, biłyby nam po tysiąc pięćset. Def dwa tysiące. Mob podstawowe D M G to jest tysiąc pięćset, bardzo proste, z defem jeden dziesięć. Z przeszyciem od tysiąca do tysiąca pięciuset.
Dlaczego? Bo przeszywa nam tylko tyle, ile defa mamy, ale minus sto D M G to teoretycznie powinno być. Minus tego defa, czyli powinno nam z szyciem być tysiąc. Czyli jeśli mamy dwa tysiące, to to nawet, przepraszam, jeśli mamy trzy tysiące defa w grocie, to te moby powinny nawet, nawet szyciem bić po jeden. Teoretycznie. Czyli warto robić ciało na P. Tylko trzeba zrobić naprawdę bardzo dużo tego ciała na P i dużo defa, żeby to jako tako wyglądało. I kolejny mit dwieście ósmy. Czy otrucie spowodowane trującą strzałą zabiera więcej H P niż otrucie z trującej chmurki? Morek. No to teraz masz odpowiedź bardzo szybko, bardzo prosto. Ze względu na to, że łucznikiem nie mogłem wrzucić tego trucia. Nie wiem, nie chciał mi wejść w ogóle. No to też tak wyszło. No dobra. To mamy jakie D M G trucia? trzysta trzydzieści osiem. Podstawowe D M G. Nie wiem czemu, ale zazwyczaj jest taka mowa, że jeśli to trucie mamy na P to albo na M jeden, to to trucie na P zabiera więcej. Tak nie jest. Pamiętajcie, otrucie zabiera procent H P. To było kiedyś sprawdzane, to było chyba od trzech do czterech procent. Nie było jakiejś dużej rozbieżności, czy nawet pięć procent? Nieduże. Nieduże rozbieżności. To, to było już na pewno kiedyś sprawdzone, bo ja pamiętam, że miałem wyliczenia wszystkie porobione pięknie, ładnie. No to teraz czas na trującą strzałę. No dobra, pierwsza nie weszła, ale która wejdzie, to już będzie, o właśnie, proszę bardzo, weszła. Jakie jest D M G? trzysta trzydzieści osiem. No czego chcieć więcej? Wystarczy tylko naprawdę sprawdzić to bardzo szybko, w bardzo fajny i szybki sposób. Można zobaczyć i tak naprawdę Sura W P kontra trucie hmm, jest w miarę w porządku. Jeśli mamy mało H P. Tylko pamiętajcie, że to trucie zazwyczaj jest tak, że bijecie z ostrzem i praktycznie nie zauważacie tego trucia. To też jest bardzo fajne na surce W P. Czyli tak, obie, oba zabierają skille tyle samo, więc masz odpowiedź. Proszę bardzo. Mit dwieście dziewięć. Odporność na magię działa na skille sury W P, czarowane ostrze, smoczy wir, uderzenie palcem, rozpro. No właśnie, to, to jest jeden z tych mitów, których ja uwielbiam, bo to jest chyba oczywiste. Na sury W P oczywiście działają dwa bonusy. Odporność na miecze oraz tarcza, czyli odporność na umiejętności tak naprawdę. No dobra, sprawdzę to. Sprawdzę to, żeby nie było, że nie sprawdzam mitów, które są oczywiste. To też powiem tak. piętnaście procent na miecze odejmuje mi około tysiąca D M G na surce. I to jest dosyć ok. No nie mogę powiedzieć, jest całkiem w porządku, widać to bardzo wyraźnie. A jak działa piętnaście procent na magię? Nie działa. Palec nie jest skillem magicznym. Wartość ataku, wartość ataku, wartość ataku. Ale chwila, rozproszenie prawdopodobnie ma wpisane wartość magicznego ataku. I co? Powinno działać. No zaraz do tego przejdziemy. Kolejny skill to Smoczy Wir. Pewnie napiszecie, ale przecież ostrze nie włączyłeś. Nieważne. Chodzi o tutaj, ostrze działa identycznie jak inny. Dodaje tylko nam siłę ataku, nic więcej. Oczywiście też dodaje nam dodatkowego H P, ale to o tym pewnie już wiecie. Dobra.
Włączając właściwie wszystko, co możemy włączyć, to tak naprawdę <clears throat> sam wirek bije nam też około tysiąca mniej. No dobra, może nie cały tysiąc mniej na piętnastu procentach, ale jest tako sztoż pokazane, że no wygląda całkiem w porządku. trzy tysiące trzysta, tak to czterysta. Tak to cztery tysiące, przepraszam, no. Czyli odejmuje nam siedemset, no prawie tysiąc. A magia? Nic, nul. No dobra. Ale pewnie powiecie, no dobra, no to jak magia nie działa na smoczy wir ani na uderzenie palcem, to pewnie działa na rozproszenie magii. I tutaj również jesteście w błędzie. Na rozproszenie magii nie działa zupełnie nic. Zaraz wam to udowodnię. Chyba tylko obrażenia umiejętności działają, ale to też nie jestem do końca przekonany, czy taka jest prawda. piętnaście mieczy? Nie działa. No okej. A piętnaście magia? Hm? Nie działa. No dobra, no to może tarcza zadziała. Czy odporność na umiejętności? Nie działa. A B S na magię nie działa na W P. Takie jest moje ostateczne zdanie. Mit dwieście dziesięć. Czy zwój Boga Smoków ten dziesięć procent więcej jest zbugowany i nie ma większych szans? Krycha, wiesz co? Ja ci powiem tak, ja nie jestem w stanie tego sprawdzić, bo to jest tylko dziesięć procent. Ale macie tutaj porównania dwóch filmików. Jedne ulepszam bodziem, drugie ulepszam zwojem Boga Smoków. Zależy, na który link sobie klikniecie, no, no jeśli macie oczywiście włączone adnotacje, to możecie sprawdzić, które jest lepsze, czy bodzia, czy zwój Boga Smoków. Macie dwa filmy, macie dwa porównania. One są stare, ale myślę, że naprawdę bardzo są w porządku zrobione, bo chyba w obu jest czterdzieści czy tam pięćdziesiąt takich bodzi i można to sprawdzić, jaka jest systematyczność, gdzie ulepszyło więcej, więc możecie sprawdzić te filmy. Taka rada ode mnie. To wy sobie sprawdzicie, czy które, które jest lepsze. Dziękuję za oglądanie tak naprawdę kolejnego odcinku z Pogromcy Mitów, to jest numer czterdzieści dwa. Jeśli macie kolejne pytania, walcie śmiało. Im więcej tych pytań, tym ja te odcinki będę wrzucał częściej. Im ciekawsze pytania, tym będę je wrzucał częściej, bo naprawdę już niektóre się zaczynają bardzo często powtarzać i jest mi ciężko zrobić niektóre odcinki z Pogromcy Mitów, tak żeby były nowe, ciekawe mity, pytania. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Team dwa, pa pa!